Lecimy właśnie do Legnicy. dwieście siedemdziesiąt cztery do celu i trzy i pół godziny jeszcze muszę zrobić pauzę. I pokazuję dwa zero cztery jeszcze jazdy. Dziś opowiem wam historię, jaka mi się przytrafiła jadąc, yy, od Krakowa na Busto w stronę Kielc. Ściszymy trochę radyjko. Mianowicie zatrzymała mnie inspekcja, tylko że to było takie trochę nietuzinkowe, bym powiedział, ponieważ zatrzymała mnie Fiesta. Mała, zgrabna Fiesta. Wbiła się między mnie, a tak jak teraz jadę ciężarówkę, i wyświetliła napis follow me, nie? Czyli jedź za mną. No to zjechaliśmy na tego mopa. Tam już były dwie inspekcje przygotowane do, że tak powiem, trzepania kasy. Szczytali tacho, szczytali kartę. Po czym woła mnie inspektor i mówi, że tutaj na komputerze chodź zobaczysz. Pauza ci się tutaj nie zrobiła. Najpierw zrobiłeś piętnastkę, a później miałeś zrobić trzydziestkę, ale trzydziestka ci nie wyszła. Ja mówię, którego dnia to było? On mówi, piątek. Zacząłem wertować w pamięci, po czym przypomniałem sobie, że rejestrowałem się przed szlabanem, tam na parkingu sobie stanąłem. No i tam wyszło mi jakieś dwadzieścia pięć minut, czyli zaliczyła się piętnastka, bez problemu. Później podjechałem pod rampę. Pod rampą odstałem jakieś dwadzieścia osiem minut, dwadzieścia pięć. No i wiecie jak to jest, nie? Trzeba było drzwi i wrota otworzyć i docisnąć tam z dwa metry powiedzmy. I on właśnie na tym wykresie zobaczył ruch ciężarówki, nie? I tłumaczę mu, że to był tylko podjazd pod rampę. I ja zawsze dbam o to, żeby tam były młotki i w ogóle. I ja nie rozumiem, dlaczego na twoim wykresie tutaj o, zrób przerwę? Przecież ja nie jestem zmęczony. Oj, te asystenty. No i słuchajcie, tłumaczę mu, że to było po prostu podjazd pod rampę, to żadna prędkość. Ale nie wiem czemu, ale na jego wykresie była prędkość taka wystrzelona do góry, no nie? Tak jakby pod dziewięćdziesiąt na godzinę. I nie wiem, czy ta tacho po prostu chyba, tak mi się wydaje, zapisuje prędkość z G P S-a i ten G P S po prostu czasami świruje, no nie? Raz miałem taką sytuację, że to było pod Warszawą. Były wtedy zakłócenia G P S-u przez Rosjan i tutaj na tym tablecie wyświetliło mi się Błąd tacho, któryś tam numer, jakiś tu chyba też jakiś wyskoczył. I wyskoczyło mi błąd tacho. Czekajcie, bo ten kierowca tak dziwnie jedzie, zrobię trochę większy odstęp, bo nie mam aktywnego tempomatu w tym złomie. Niby nowy Mercedes, ale nie jest wyposażony w takie elementy, jest tylko zwykły tempomat. Co jest kurde w ogóle nieporozumieniem za takie pieniądze, ale dobra. Trzeba tutaj kontrolować prędkość ogólnie, no nie? Czekajcie, ustawię sobie jakieś osiem cztery może. Dobra, osiem cztery, niech sobie tam jedzie. O, za mną też jakiś tutaj czerwony. Czerwony D A F już też się niecierpliwi. No i słuchajcie, wracając do tematu. Ta blokada G P S-u, ten, te zakłócenia przez Rosjan spowodowały to, że tacho nie sczytywał w ogóle prędkości z G P S-u, no nie? I wyskoczył komunikat, jedź na serwis. A taki był fart, że po drugiej stronie ulicy był serwis Volvo i tam były tachografy. No to sobie myślę, pojadę tam, bo zaraz będzie inspekcja gdzieś tam na Radzyminie czy gdzieś i mnie ściągną i będzie kuźwa lipa, nie? Zjechałem na ten serwis, poszedłem do obsługi tachografów i, i tłumaczę gościowi, no, że słuchaj, no jest taki problem, no nie wiem co z tym zrobić, czy to będzie trzeba robi-, robić jakąś kalibrację czy coś. On mówi, panie, jest pan dzisiaj siódmą osobą, która przyjeżdża do mnie do serwisu z tym samym problemem. Jest jakieś zakłócenia G P S-u, nie wiadomo skąd. Zrób pan wydruk, zrobię panu pieczątkę, jedź pan dalej. No tak też zrobiłem. Po czym trzy dni później czytamy artykuły w prasie, że przez zakłócenia G P S-u przez Rosjan tam były spowodowane zakłócenia na statkach, w samolotach, no i też trafiło się też ciężarówką, no nie? I zobaczcie, jaki to jest w ogóle skomplikowany proces. Ja... Gdyby, gdyby tak Rosjanie, gdyby tak Rosjanie chcieli na stałe wyłączyć G P S-a, to nie byłoby ani nawigacji, statki lotnicze, czyli samoloty by nie latały, statki by nie pływały, a ciężarówki by też były uziemione, bo byłyby problemy z tachografem, tak? I każdy by się obawiał, co tu dalej zrobić, żeby nie zapłacić mandatu. I taka moja drobna rada, nie zważajcie na to, nie zważajcie na to po prostu w ogóle i zróbcie sobie wydruk i jedźcie dalej, bo to po prostu są jakieś anomalie w przestrzeni tutaj yy, geonawigacyjnej, no i dlatego to jest tak zrobione, że Czekajcie, znowu tak jakby zwolnił ten gościu przede mną. No taka... Tak jedzie, raz tak, raz tak. No dobra. No. Więc tłumaczę temu inspektorowi w sprawie tego mandatu, jak to było, ale on był nieugięty, no i wystawił mi pięćdziesiąt złotych, nie? Dlatego, że kontynuowałem później jazdę, tam wyszło cztery i pół łącznie z tym wcześniej, co mi tej pauzy nie uznał, nie? Czyli cztery czterdzieści pięć, o piętnaście minut przewaliłem tacho, nie? Co na karcie było, że normalnie mi uznało. No ale dobra, przyjąłem ten mandat, mówię, dobra, zapłacę te pięć dych, będę miał święty spokój. I słuchajcie, w chwili, kiedy ja płaciłem ten mandat, jego terminal się rozładował. Po czym podłączył go do prądu, wydrukował mi potwierdzenie, że mandat został opłacony, wypisał kwit, że mandat został opłacony i nie rozumiem, nie wiedząc dlaczego, no czekajcie, bo pacjent wyprzedza jakiś za mną. No nie wiem, czy on wyprzedza, czy nie. Nie wyprzedza, dobra. Zasłoniłem zasłonkę, żeby nie było widać rejestracji, jakby chciał, to niech leci. Ja mu z chęcią zwolnię. No i wracając znowu do tematu, słuchajcie. Sprawa wyglądała tak, że w chwili, kiedy ja płaciłem, to właśnie terminal mu się rozładował. Podłączył go ponownie do prądu, włączył się, wydrukował ten, rozumiecie, yy, cały wydruk, że mandat został opłacony, potwierdzenie płatności, ok. Wypisał mi kwit, że mandat został opłacony i mówi do mnie, słuchaj, nie martw się, nawet jeżeli mandat nie zostanie opłacony, to tutaj masz podkwitowanie, że jest opłacony, nawet jak ci przyjdzie ponaglenie, ty się tym nie przejmuj, eee, wszystko jest tutaj prawnie załatwione, nie ma problemu, nie? Masz kwit potwierdzający, że mandat jest opłacony na miejscu, no problem. No i tak się stało, że te pieniądze nie zostały pobrane jakimś cudem, no nie? Nie sprawdzałem tam konta przez jakiś czas. Przyszło mi ponaglenie z inspekcji z Kielc, że była awaria terminalu, bla bla bla, że mandat, nie, że pieniądze nie zostały pobrane. No ale z drugiej strony ten inspektor mi tłumaczył, nie przejmuj się, mandat jest opłacony, tak? Masz tu wszystko czarno, jasno i <laughs> czarno. Jasno jak na dłoni, że Ja ci wypisuję tutaj kwit, że mandat jest na miejscu zapłacony, ty się tym nie przejmuj. Po czym oni po jakimś czasie wysyłają po miesiącu kwit, list polecony, że mandat jest nieopłacony, że w, w terminie siedmiu dni muszę go opłacić przelewem lub na poczcie, bo inaczej będą, będzie wszczę-, wszczęte postępowanie jakieś tam egzekucyjne. Myślę sobie, no skoro inspektor mi tak powiedział, że mam to olać, to olałem, nie? Dobra, następne tygodnie mijają, przychodzi drugie ponaglenie. E, już jest postępowanie wstępne za jakieś tam e, rozpoczęte. Plus piętnaście złotych mi doliczyli za, za te postępowanie, które jest rozpoczęte, tak? Egzekucyjne, administracyjne. E, no i sobie myślę, kuźwa, no wyślę do nich maila, dodam wszystkie załączniki, niech się martwią, tak? Napisałem, że mnie to nie interesuje, ja to mam wszystko opłacone. Inspektor powiedział, że mam się nie martwić, a wy to nagle takie jajo, nie? No i dzień później oni dzwonią do mojej firmy. Później z firmy zadzwonili do mnie, że słuchaj, jakaś inspektorka do ciebie dzwoni, tam pyta, czy może dostać do ciebie numer telefonu, chce z tobą porozmawiać. Mówię, no dobra, no daj jej numer, pogadam, nie? Czemu nie? No i zacząłem z nią rozmawiać. Słuchajcie, zacząłem z nią rozmawiać. No i tłumaczę jej, proszę panią, mandat jest potwierdzony, jest zapłacone. Ja nie rozumiem, dlaczego... Czekajcie, tu chłopakowi zwolnimy, żeby sobie tutaj się schował elegancko. No i będę znowu musiał zamazać blachy, żeby tam nie było z tym problemu, bo kurwa. A ja nie lubię w programie graficznym tutaj edytorskim do wideo tego robić, bo to nieraz to wychodzi, nieraz nie, strasznie długo się z tym schodzi, nie? No ale dobra. Znowu wracając do tematu.
Prace drogowe za dziewięćset metrów.
Tłumaczę temu inspektorowi, tej inspektorce, to ona jest chyba... Ona była z księgowości tam chyba, no, z księgowości. Ona była z oddziału z Kielc, tak mi się wydaje, czy z Radomia. No i słuchajcie, tłumaczę jej, że było tak i tak, że dostałem potwierdzenie, że mam wszystko czarno, jasno, jasno jak na dłoni, tak? Wypisane potwierdzenie, inspektor mi tłumaczył, nie martw się, będzie wszystko tak by opłacone, ty się tym nie martw, nie przejmuj się. Sobie myślę, Wytłumaczę jej i ona zrozumie, ale ona dalej mówi, że nie, bo my mamy tak, że wszystkiego jesteśmy rozliczani teraz, że y, każdy grosz y, jest ważny. No, ja, no nie dziwota, jak Tusk zrobił takie kurwa zadłużenie, że oni teraz szukają na kierowcach yy, każdej złotówki, to nie dziwota, że ją cisną, że ona ma to wyegzekwować, tak, ode mnie. No ale z drugiej strony mówię, proszę panią, to nie jest moja wina, że wasz inspektor dał ciała po prostu i wypisał mi kwit z potwierdzeniem, że mandat jest opłacony na miejscu, żebym się tym nie przejmował, tak? Następny mnie wyprzedza, no ale dobra, zwolnimy jeszcze bardziej. Coś mu to ciężko idzie, widzę. No, mi się tam nie śpieszy dzisiaj. Wcześniej mnie załadowali, to ja sobie mogę trochę tam odpuścić, no nie? Dobra, masz, przyhamowałem ci, jedziesz. Światełka, mrugnięcie. Będzie podziękowanie czy nie? Elegancko. Tik, tik, tik. No i słuchajcie. Tłumaczę tej pani, ona bardzo miła była w sumie, nie? Wiadomo. Tłumaczę tej pani, że ten inspektor powiedział, że nawet jeżeli te pieniądze nie zostaną ściągnięte, to to jest problem księgowej. Nie martw się, księgowa, to jest jej problem, bla, bla, bla. <laughs> Jeszcze na nią zwalił. No i powiedział też, że najwyżej księgowa ściągnie ode mnie, nie? Czyli od tego inspe- inspektora. No i tłumaczę jej, że to tak mi powiedział, a ona mówi, no ale to w ogóle jak on mógł tak powiedzieć? Przecież wszyscy gramy do jednej bramki, że to dla jednej firmy pracujemy, to bla, bla, bla. On tak nie mógł powiedzieć, a ja mówię, no tak powiedział, no proszę panią, no ja pani nie ściemniam, nie? Jeszcze mu powiedziałem, że najwyżej mu kupię bombonierkę, jak mnie drugi raz zatrzyma, to mu oddam te, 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 te tak zwaną, no te pięć dych, które od niego, od niego tam ściągniecie, nie? Tam zaczęliśmy się śmiać. I mówię do niej, dobra, wie pani co, ja tam nie chcę się tam kłócić i w ogóle. Wiecie, teraz te wszystkie sądy, prokuratorzy, to prawo w ogóle jest tak kulawe i zarządów Tuska to wszystko po prostu to nie istnieje. Tak jakby to to jest wiatr, to jest wojna z wiatrakami i po prostu ty z tym nie wygrasz, nie? To jest tylko pięćdziesiąt złotych, a ja na pewno by mnie ciągali, to tu, to tam, to i w ogóle. No nie wiem, co sądzicie o tym? Czy, czy wy byście zapłacili? Czekajcie, trochę wpuścimy tutaj gościa. Widzę, osobówki lecą.
Nie będziemy tu blokować. O, osobówki puściliśmy. Dobra, podziękowanie było, nie ma problemu, stary, jedź. Mam nadzieję, że będziesz dobrym tutaj prowadzącym i nie będziesz zamulał. Ale że nagrywam, to nie chcę tutaj przeginać. Zaraz sobie przyspieszymy może. Po-, podkreślam może, żeby tutaj nikt mnie nie... za słówka nie łapał. Eee, <laughs> I słuchajcie, powiedziałem jej, dobra, to zróbmy tak. Pani zadzwoni do Warszawy i powie pani tym z Warszawy w księgowości, żeby mi anulowali te piętnaście złotych ekstra tej kolejnej egzekucji i ja te pięć dych załatwię, yy, zapłacę, no nie? Ona mówi, dobrze, dobrze, nie wiem, czy się da to zrobić. Ja mówię, musi pani tak zrobić, bo to jest wasza wina, to nie była moja wina, że ja tego nie, ja zapłaciłem normalnie i to jest po waszej stronie błąd i to jest wasza, z waszej strony wina. Ja w ogóle tego nie powinienem płacić. Ten inspektor powinien zapłacić. To nie jest moja broszka. On mówi, dobrze, dobrze, to ja już zadzwonię. No nie miło tam dwie godziny, ona wysłała mi es em es a z numerem konta. Dobrze, proszę pana, jak pan dzisiaj zapłaci, to ja panu te pięćdziesiąt złotych, już te piętnaście anulowali, no nie? Czyli widzicie, obsrani byli, że wina jest po ich stronie, że oni by to przegrali, co nie? Bo prawo było po mojej stronie, miałem wszystkie kwity, potwierdzenie płatności, nie z odmową na, wy-, na wydruku, tylko było potwierdzenie elegancko płatności, pięćdziesiąt złotych plus tam złote pięćdziesiąt za y, obsługę, no, prowizja, płatność kartą. I widzicie, oni byli tak obsrani, że tych pięćdziesięciu złotych ode mnie nie wyegzekwują, bo ja byłem, ja byłem w sumie na ścieżce już, żeby to, o to walczyć, nie? Ale z drugiej strony, jak widzę, jak, co się dzieje w tym państwie, to jest państwo z dykty, że oni by to tak drążyli temat, że ciągnęliby mnie pewnie po jakichś rozprawach i w ogóle. Ja bym musiał jeszcze wynająć jakiegoś pewnie adwokata, żeby to w ogóle przepchać, tak? Oczywiście bym wygrał, ale to kurwa, no normalnie po prostu nie było sensu, tak? Że tak powiem, o to walczyć. Więc zapłaciłem te pięć dyszek i sobie myślę, wa, walić was w ogóle, nie będę się denerwował, tak? No i co wy o tym sądzicie? Czy wy by zapłacilibyście te pięćdziesiąt złotych, czy nawet więcej, skoro mieliście wszystkie potwierdzenie płatności, opłata na miejscu zweryfikowana, a im po prostu terminal nie działał, nie przeszło to, nie? Nie wiem, taką miałem sytuację i Postanowiłem się z tym wam, z wami podzielić. Także dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy wy byście zapłacili, czy nie. A tymczasem lecimy sobie na Legnicę. Tam chłopaki się bawią w wyścigi, ale szybko idą. Ten zakaz wyprzedzania to jest kurwa bzdura taka, że sami wiecie. Dobra, kończymy i będziemy tutaj gonić peleton. Trzymajcie się i na razie.